Siemanko, jestem Manfredi, ale nie wiem dlaczego nie mam skina. A dzisiaj ze mną jest kto?
NevisPL.
Dobrze, Manfredi i NevisPL. Mają w planach żygnięcie sadzonką.
Masz na tyle, moje żygi.
Poczekaj. Czekaj, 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 czekaj. O, już dobrze.
Wziąłem.
Dobrze. Tak. W następnym odcinku już będziecie widzieć gildię. Naszą z Nevisem gildię, którą... Aha, ty zginąłeś z moim flatem, zapomniałem. Tak, jestem już deksowy.
A ja nie.
I z enchantem bardzo cienkim, bo ochrona przed wybuchem. Dlaczego ja gram na polskim?
Ja grałem zawsze na polskim.
Nie, nie, nie.
I nie słychać już mnie.
Jak cię nie słychać?
No nie słychać, znaczy nie słychać mnie na twoim kompie.
No to dobrze. Ale...
Ja
No to tak.
chcę sobie pokopać.
Tak, my chcemy teraz, będziemy zbierać na koksy złoto. Więc wchodźmy na warp kopalnię.
Chyba ty.
Teraz mieliśmy taką z tą, ja z... Jak ty się nazywasz?
NevisPL.
On się kiedyś nazywał Newroz i się przyzwyczaiłem. Nevisem mieliśmy taką ten problem z adminami.
Chyba ty. No bo ty miałeś.
No ja. No ja. Pan Pepsi jest na emeryturze.
Co to pan Percy?
Pan Pepsi.
Pepsi?
No. Jest, nie jest na emeryturze, tylko jest na tym, no. Na tym, jak to się nazywa, jest na tym, na. No kurde. Na tym, na urlopie, kurczę, wiecie dlaczego? Bo zginął strasznie, niestrasznie. O. Cofa mnie troszkę. A faktycznie! Jak ja jestem głupi!
Co?
Zapomniałem ustawić ten, żeby mnie nie cofało. Dobrze. Bo ja mam takie ustawienie, bo mnie cały czas...
To nagrywasz?
No, nagrywam to.
I teraz masz takie problemy przy nagrywaniu ty.
Ale tylko...
Wysolku. Pierwsze się wszystko robi, a potem się nagrywa.
No ale zapomniałem o tym, nie będę tego drugi raz nagrywał. Nie. Kończymy tu odcinek. Kurde.
Ale wrzucisz to na YouTube'a?
Wrzucę. Tak.
Ja mam diaksa. No to co, a robimy jeszcze taki odcinek?
To będzie tak. To był tylko taki odcinek informacyjny, że tak. W następnym odcinku będziemy już pokazywać wam gildię i moje pierwsze intro.
Gildię.
Intro do filmu.
Tak, ale w następnym.
Ja muszę, ja jak będę robił filmy, to wgram intro. No i też wchodźcie na mój kanał.
Który będzie oczywiście na dole w opisie. I gdy się spodobało, dajcie oczywiście łapkę w górę. Nie łapkę w dół, łapkę w górę, suba. I oczywiście
Lajka. Lajka, czyli łapkę w górę. Ej, ale słyszeliście może o tym, jak <clears throat> Sid powiedział, dajcie mleczyka w górę?
Szymek, ja nie reklamuję kanałów innych YouTuberów.
To nie to obchodzi, to było fajne.
Dobra. Wszyscy YouTube'owcy, żeby powrócił pan...
Okej.
Wszyscy, którzy lubią mój kanał, którzy mają nadzieję, że powróci pan Pepsi, dajecie łapkę w górę i oczywiście suba. Dam, dam, dam. Siema.
Nara.
Poczekaj. Dam, dam, dam. Siema.
Nara.